Dane są proste, y równa się 5x plus 9 oraz y równa się minus 8x plus b, które przecinają się w punkcie leżącym na osi y. Oblicz pole figury ograniczonej tymi prostymi i osią x. Zaczynamy od wzoru pierwszej funkcji 5x plus 9. Wyraz wolny informuje o punkcie przecięcia z osią y, czyli punkt przecięcia to 0, 9. Zatem jeśli te dwie proste mają się przeciąć w tym samym punkcie na osi y, to znaczy, że b również musi być dziewiątką. Szkicując, potrafimy sobie wyobrazić tą sytuację. Tu jest dziewiątka, tu się przecinają te dwie proste i one jeszcze się gdzieś przetną na osi x. Powstanie w środku trójkąt. Więc teraz musimy wyznaczyć miejsca zerowe, żeby wiedzieć, gdzie one się przetną na osi x. Miejsce zerowe to argument, dla którego wartość wynosi 0, a wiemy, że wzór funkcji określa nam wartość funkcji. Więc 5x plus 9 wynosi 0. Dziewiątkę przenosimy, mamy minus 9, dzielimy na 5, x wynosi minus 9 piątych, czyli minus 1 i 8 dziesiątych, bo to jest minus 1 i 4 piąte. Z drugiego wzoru mamy minus 8x plus 9 równa się 0. Również dziewiątkę przenosimy, mamy minus 9, dzielimy na minus 8, x wychodzi 9 ósmych, 1,1 ósma, czyli 1,125 tysięcznych. Oczywiście nie trzeba zamieniać na ułamki dziesiętne. Można zostawić w ułamkach zwykłych, czy nawet niewłaściwych i dopiero na koniec podać tą uproszczoną wersję. Więc zaznaczamy sobie tutaj miejsca zerowe, minus 1,8, 1,125 tysięcznych. Czyli nasze proste biegną mniej więcej tak. W środku powstaje trójkąt, więc do pola trójkąta potrzebujemy podstawę i wysokość, ale z wykresu możemy oczywiście odczytać, ile wynosi wysokość, ile wynosi podstawa. Tu mamy wysokość, wysokość wynosi 9, podstawa to jest 1,8 plus 1,125 tysięcznych, więc podstawa to 2,925 tysięcznych. Podstawiamy już tylko do wzoru, czyli 2,925 tysięcznych razy 9 przez 2. I to jak wymnożymy, podzielimy to na 2, pole wychodzi 13,1625 dziesięciotysięcznych. Oczywiście taki wynik też może wychodzić. Jest to liczba rzeczywista. Koniec.